Here I am, here I am, here I am. I'm back at the crossroads again. Oh, let me stand, let me stand, let me stand on top of the mountain again.
Witamy Was w sześćdziesiątym ósmym odcinku Radioheada, czyli naszego podsumowania mainstreamu, czyli tego, co wydarzyło się w danym tygodniu w W W E oraz T N A. Witam się z Wami jak zawsze Konrad.
I jak zawsze Bartek.
No i zaczynamy nowy rok przy okazji, nowy rok, nowy początek, wszystko powinno być świetne, wspaniałe, cudowne. Mieliśmy mieć masę emocji.
I jeżeli mogę się tutaj wtrącić, no to rok dwa tysiące dwunasty, tak jak kończyliśmy Radioheada, ostatnio miał się rozpocząć z jajem, czyli pierwsze, co się rzucało w oczy, to Raw drugiego stycznia.
No i... No tak, Raw drugiego stycznia. I oczywiście to było świetne Raw, każdy to o tym wie, bo w końcu pojawiła się ta postać, która była promowana od sześciu tygodni. Niesamowite Raw, niesamowite emocje, ale teraz może już tak dokładnie się w to zagłębię. Bo oto na początek John Cena, bo cóż może być gorszego na początek Raw? Jak można gorzej zacząć nowy rok? Chociaż w Memphis Cena tak naprawdę zebrał bardziej pop aniżeli hit, ale myślę, że to można doszukiwać się podstępu, że pogłoszono tych w T V sektory z widzami, którzy są mocno under twelve years old, jak, jak to nazywam.
Cóż. No ja myślę, że nie. Ja myślę, że tutaj przesadzasz troszeczkę. Myślę, że nadal mimo wszystko są jeszcze miasta, które bardziej są za Johnem Ceną. Wiadomo, że w takim Chicago czy tam gdzieś indziej jest bardziej nielubiany, ale myślę, że są miasta też, które są bardziej za nim, także no moim zdaniem te pogłoski o tym, że tam podgłaszają, ściszają, kombinują, są mocno przesadzone i to są takie trochę propagandowe ploteczki.
Niedługo Stany Zjednoczone podzielą się na północ i południe. Tym razem nie, nie będzie chodziło o sprawę niewolników, ale o Johna Cena. Niektórzy będą woleć Cenę, niektórzy nie. W każdym razie Raw zaczęło z wielkim impetem i później było tylko lepiej oczywiście. Daniel Bryan z Codym Rhodesem walczyli Champion versus Champion i wygrał Daniel Bryan, co myślę, że no, troszeczkę podbudowało Bryana, bo mimo wszystko Rhodes, który ostatnio wygrywa naprawdę dużo walk yy, i przegrał z Bryanem, to myślę, że w miarę...
Ale proszę cię, przez roll-up World Heavyweight Champion wygrywa z mistrzem interkontynentalnym przez roll-up?
Jakiego ty mistrza oczekujesz?
Are you serious, bro?
Proszę, proszę, nie zniżają się już do takiego poziomu Zacka Rydera.
No bo to było nawet gorsze, no proszę cię, no jak World Heavyweight Champion może wygrywać przez roll-up z midcarderem, no to jest po prostu niedorzeczne. Wyobrażasz sobie to jeszcze dwa trzy lata temu?
Bartek!
Co ty robisz? To ja zazwyczaj tak pytam. Czy ty wyobrażasz sobie, że muszę mieć...
Możliwe, że nie, nie mam tego humoru dzisiaj i, i tak będę hejtował dzisiaj. Taka mała odmianka.
Co dzisiaj jest do chwalenia, rany boskie? Ta walka może byłaby dobra, gdyby nie końcówka, gdyby dali im więcej czasu i gdyby dali im się zaprezentować jakkolwiek. Jakkolwiek, rany boskie, jakkolwiek, ludzie, naprawdę. Ale nie, nie, lepiej, lepiej, żeby Daniel Bryan wygrał przez rolla, bo to mu się należy, to jest dla niego znakomity początek roku. No i oczywiście przejdźmy już dalej, czyli Wade Barrett kontra Santino Marella.
Boże, przejdź dalej. Nie, nie, nie.
Przejdę dalej, Sheamus kontra The Miz i znowu, Boże, przejdę dalej, bo tutaj był ten pojedynek to był żal.
Najlepsze jest to, że ja to Raw oglądałem na żywo o trzeciej w nocy.
Gratuluję decyzji wyboru Raw, którego powinno się oglądać. Trochę sarkazm i, i przepraszam, że, że tak mówię, ale no.
Okej, przejdź, przejdźmy dalej. Przepraszam bardzo, ale wszystko wskazywało na to, że to będzie Raw dobre.
No tak.
Więc wiesz.
Ale czekaj, uwaga, teraz, oczywiście, najważniejszą walką wieczoru jest starcie C M Punka i Dolpha Zigglera o pas W W E. I wiadomo, jak to zazwyczaj z najbardziej e, istotnymi starciami na gali jest, są one w środku tygodniówki! Tak jest! Czy wy w tym widzicie jakiś sens?
What the fuck? Ja tutaj się po raz kolejny pytam, what the fuck was that? No, C M Punk, champion, mistrz W W E, osoba, która jest tak wypromowana, która po wypadnięciu przez trzecią linę nie może wrócić do ringu, no you got to be kidding me?
Ale kij z tym, kiedy to było? Zakończenie też było równie epickie normalnie. Bo przecież wiadomo, że nieważne jak wygrało się, że się wygrało przez countdown, zwycięstwo w walce o pas to zwycięstwo w walce o pas i si! Zabieramy belta i see ya! Też włożę go sobie do lodówki, pomyślał Dolph Ziggler.
Ale naprawdę zawrócił w głowie niektórym fanom, no, nieraz też właśnie zdarzyło mi się rozmawiać z kimś, kto mi się pytał, czy naprawdę Dolph Ziggler zgarnął ten pas <laughs> przez countout. No to, to takie niedorzeczne trochę była ta radość Zigglera.
No to ja nie rozumiem tego kompletnie. Nie wiem, może nie kupił sobie podręcznika wrestlera dla dziecka i nie przeczytał, że pas można wygrać tylko przez pinfall lub submission, chyba że są uwzględnione specjalne stypulacje. Nie wiem, może ja słyszałem, jak, może oni słyszeli jakąś e, super, mega inną stypulację, ja takiej nie słyszałem i tym bardziej to wyda- wydaje się tak idiotyczne, że szok.
Mo-
W każdym razie przejdę dalej.
może gdzieś tam właśnie.
Divy? A, kolejny znowu wracał.
Przejdźmy dalej, przejdźmy dalej.
I do czego przechodzimy teraz?
Może przejdźmy do tego, co się zaczęło.
No właśnie, zaczął się Chris Jericho!
Jericho!
Tak jest!
Break the walls down! Z powrotem na Raw. I to jest jedyna taka, według mnie, dość pozytywna rzecz, bo tutaj kontrowersyjną opinię mam na ten temat i to w temacie tygodnia poruszymy. Chcę sobie zostawić moje emocje, wszystkie i wszystkie argumenty, wszelkie, no właśnie końcówkę audycji, tam porozmawiamy na ten temat.
Bo mam dużo do powiedzenia.
Ja myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. W każdym razie oczywiście najwspanialszym, najwspanialszą walką zaplanowaną na ten wieczór była walka.
Nie, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej.
Tylko że to jest koniec. Oczywiście Big Show, Cena i Ryder wygrali z Markiem Henrym, Swaggerem i Kane'em. Oczywiście najlepsze, że był to Elimination Tag Team Match, który uratował to starcie. Chciałbym powiedzieć, że tak było, ale tak nie było! Rany boskie, to dalej było, to dalej ssało. Zresztą to był handicap match, bo Kane się nie pojawił.
No i od samego momentu, kiedy Kane się nie pojawił, wiedziałem, że się pojawi w trakcie walki, bądź na koniec.
Takie emocje prezentuje jak, jak nie wiem, Tomasz Zimoch podczas komentowania, ale to ssało, kompletnie ssało. I na koniec wygrywają oczywiście Sole Survivors, jak można powiedzieć, zostają John Cena i Zack Ryder. I co się dzieje na koniec? Pojawia się Kane! Oczywiście muzyka Kane'a, Cena y, idzie na rampę, ale nie w ringu, spod ringu wyłania się Kane, wciąga Zacka Rydera, bo Zack Ryder jest tak ważną postacią, tak niesamowitym zawodnikiem, że aż trzeba go wciągnąć pod ring.
Nie wiem, co on tam w ogóle robił. W ogóle Cena w roli bohatera, który ratuje Rydera z piekła. Dla mnie to jest sztuczne nabijanie pushu, jeszcze trochę, nie wiem, będzie stał w koszulce miasta, w którym odbywa się Raw, tylko po to, aby zdobyć pop.
I ponieważ Raw było poniżej poziomu, czas na żart poniżej poziomu.
Taki sztuczny.
I nagle wielki ogień z tej nory, którą stworzył sobie do wyjścia Kane. Nie wiem, co Kane jadł, ale powinien to przestać. Ha, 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 żart poniżej poziomu, tak mało jak to.
<laughs> O mój Boże! Nie, to było jeszcze gorsze niż po prostu to ratowanie Ceny, znaczy Rydera. Proszę cię, dobra, ja już przejdę do SmackDown, bo widzę, że zaczyna się zrobić źle. Więc SmackDown pierwszy w roku dwa tysiące dwunastym. No, przy, przy, przystępowałem do niego z taką wielką nadzieją, że będzie lepiej niż na Raw. Nie oglądałem już live, nie byłem na tyle głupi. Więc przejdę do...
Weź oglądać Piggy Life.
Więc przejdę do walki numer jeden. Walka zapowiedziana już tydzień temu. Cody Rhodes kontra Booker T o pas mistrzowski interkontynentalny. Walka, która nie wyróżniała się szczególnie spośród ich wszystkich walk, ale, ale trzymała poziom, bo walki trzymają poziom. Zwycięzca był raczej oczywisty. Cody Rhodes pokonał. No tutaj nawet emocjonująco było, nawet się dobrze rozpoczęło to SmackDown.
Mając kompletnie ssący tydzień, byłem nawet tą walką zadowolony.
No właśnie. No i potem jakieś tam segmenciki, no szczególnie zapamiętałem segment Goldusta z y, Cody Rhodesem. Widać, że widać, że jednak coś będzie chyba na tej WrestleManii. Tak zaczynam mieć coraz więcej, większe przekonanie, że będzie feud braci. Nie wiem jak...
Być może, chociaż ja osobiście no, nie jestem tak za tym, żeby oni walczyli na WrestleManii. Wiem, że koronowanie to kariery Goldusta, ale mimo wszystko Nie wiem, czy będzie to walka aż takiej rangi, że tak powiem.
A ja jestem, a ja jestem. Wiesz co, myślę, że miesza, mieszając w to Bookera T czy Dusty'ego Rhodesa, Hall of Famera, American Dream, to myślę, że, że jakoś mogliby ten feud fajnie pociągnąć. Tak.
A w każdym razie, tak, tak wracając do Bookera T, to moim zdaniem, no kurczę, koleś ma czterdzieści sześć lat, niedługo będzie miał czterdzieści siedem, a...
Przynajmniej mają.
a...
Ale rusza się lepiej niż Randy Orton w ringu.
<laughs> Nie, przepraszam, nie, nie, to, to też...
To był, to był żart poniżej poziomu, tak?
No tak, no bo przecież wiadomo, że większość zawodników, y, trudno znaleźć po prostu kogoś, kto rusza się gorzej niż Randy Orton.
Znaczy Orton już się chyba w ogóle nie rusza po ostatnim upadku. Ale to taki niesmaczny żart był. Przepraszam. Dobrze, ale jeżeli już jesteśmy przy żartach, to przejdę do walki numer dwa. Heath Slater kontra Hornswoggle Over the Top Rope Challenge Match. Więc, tak jak mówiłem, jesteśmy już przy żartach, to przy nich zostajemy. Został zwycięzcą Hornswoggle, który wyeliminował Heatha Slatera po pociągnięciu za rude włosy na dół. I, i, i zebrał pop i po prostu sweet. Tak prawdę mówiąc, to nie wiem, co Slater zrobił, nie wiem, czy można upaść już niżej w mainstreamie, bo jobowanie Santino Marelli przez Drew McIntyre'a to jest nic. Po prostu według mnie nawet feud Chavo Guerrero z Hornswogglem to był nic w porównaniu do tego, co wyprawia się teraz. Ja na miejscu Heatha Slatera po prostu wyszedłbym, nie wyszedłbym do tej walki, wyszedłbym z hali, powiedział goodbye, nie wiem, wolę zamiatać ulicę niż takie coś robić. No proszę cię, no jak nisko można upaść, żeby tak jobować i to jeszcze komu?
To jest żenujące! To jest coś, na co chyba nie warto tracić śliny, dlatego się powstrzymam od dalszych uwag.
No.
Pewnie i, i tak domyślacie się, jaką opinię mam na ten temat.
Co tam na tym SmackDown było jeszcze? No, Airboom kontra Epico i Primo z Rosą Mendes. Rosa Mendes to jak już uważamy od dłuższego czasu, to jest, jest git. I tyle, wygrali. Wygrali właśnie Epico i Primo i tutaj może zwiastować, że niedługo Airboom straci swoje pasy.
Uuu.
Nawet dobrze. Epico i Primo akurat podobają mi się te postaci. Tak samo jak podoba mi się Haniko, który pokonał Teda DiBiase'ego. Po średniej walce, trosze, troszeczkę krótkawiej, ale, ale podoba mi się cały gimmick taki po prostu takiego heela meksykańskiego. Całkiem konkretnie prowadzona postać, jeżeli się postarają, dadzą taki dobry feud, można go wypróbować naprawdę porządnie.
A mi się podoba Rosa Mendes, dlatego jestem za Epico i Primo.
No właśnie. Mieliśmy też segment z Wade'em Barrettem, wtrącił się tam wszystko Jinder Mahal, Sheamus, no oczywiście Sheamus przy Terminatorze musiał tam rozwalić Barretta i Mahala, jednak mimo wszystko ktoś tam z Creative Teamu zachował chociaż resztkę rozumu i pozwolił Wade'owi Barrettowi na koniec wykończyć Great White'a. I to by było w sumie na tyle.
Tak jak mówiłem, Santino Marella kontra Drew McIntyre, no, no Genoa, Genoa. No i przejdę do main eventu World Heavyweight Championship match Daniel Bryan kontra Big Show.
Main event.
Chociaż walka tak jakoś do pewnego momentu zła nie była, to Daniel Bryan według mnie przeszedł dosyć wyraźny heel turn przez to, że sprowokował Marka Henry'ego do uderzenia go, przez co sędzia zarządził dyskwalifikację. Bryan w taki dosyć dziwny sposób, żeby nie wyrazić się ostrzej, obronił pas.
Jego heel turn można było moim zdaniem bardziej chyba zobaczyć jeszcze yy, na backstage'u tam.
Na backstage'u, tak, tam. Tak, tam, przy wywiadzie właśnie. No ale to było takie dopełnienie właśnie, takie pokazanie, że Bryan będzie się łapał wszystkich środków tylko po to, aby obronić pas. Według mnie za długo mu się to nie będzie udawało. Nie kupuję takiego mistrza świata wagi ciężkiej i tyle. I tak się skończyła SmackDown pierwsze w roku dwa tysiące dwunastym. Tak naprawdę lipny jest ten rok z samego początku, szczerze mówiąc.
A ja, a ja bym powiedział tylko... A, a, ale, ale głupi rok, <laughs> można powiedzieć, już na samym starcie, ale aż tak jeszcze tylko powiem słówko o Danielu Bryanie, to kurczę, ten chłopak ma potencjał, jeśli chodzi o heela. Ja go nawet trawię jako heela, rady boskie.
Wiesz, wiesz, jako heel jest od całej jednego tygodnia, nawet nie, bodajże to...
Nie, nie, od, od, od dwóch seg- od segmentu i walki, wiem, dlatego być może go tylko trawię, ale przejdź, przejdźmy do Impact Wrestlingu, o którym wspomnę tylko dwa słowa, bo jak chcecie, oczywiście zapraszamy na, na forum do działu T N A i tam...
Nie, nie do działu T N A.
Nie, przepraszam!
O ty, ale Boże, Boże, Boże.
Nie, co ja mówię?
Widać, że jest oskryptowane ma te reklamy. Muszę ja zacząć reklamować.
Tak, oczywiście, zapomniałem, że przecież dzięki naszej wspaniałej pomyślności i administratorów tego forum, teraz zapraszamy was tutaj do działu Wrestling i tam dalej poddział audycje i tam Impact Wrestling, audycje wykonane.
No, Radiohead oczywiście też tam znajdziecie. Tak.
Tak, w wydaniu ostatniego naszego gościa Matiego Cage'a oraz Saisa, który też już u nas nieraz był, także współpracujemy z chłopakami, bo to dobrze robią i tak dalej. I myślę, że nie przedłużając powiem tylko tyle, że Impact wcale też taki świetny nie był.
I chyba tyle, co? Jeżeli już jesteśmy w klimacie hejtowania.
No to tam X-Division było, to nawet fajnie, tam walka i ta też była.
Robić hejtowanie.
A, ale tak, żeby mnie to zachwyciło jakoś, to, to, to też jakoś niestety tego nie było.
Dobrze, no to...
Więc myślę, że możemy przejść do yy, Gwiazdy Tygodnia, której nie ma!
Cóż.
Ha!
Hejtujemy i nie damy żadnej gwieździe tego zaszczytu, po prostu nikt sobie nie zasłużył na ten zaszczytny po prostu honor, aby być naszą gwiazdą tygodnia i, i tyle.
Wyszedłem z propozycją na to, aby Gwiazdą Tygodnia została Rosa Mendes, którą od razu zbombardował e, Buddy. Nie wiem czemu, no Rosa, fajne ciało, czego chcieć więcej.
To, to wiesz, to równie dobrze za fajne ciało, nie wiem, można dać, kurde, Natalię. No nie, za fajne ciało nie, nie będziemy się zniżać do poziomu fajnego ciała.
<laughs> Dobra.
Ja ewentualnie byłbym skłonny dać Leilę, ale nie.
Tygodniówka tygodnia teraz.
Tygodniówka tygodnia, no to zrobi fanfary.
Ta, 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 ta.
Impact Wrestling.
Tak, tak bardzo zniesmaczony Buddy powiedział Impact Wrestling.
Ja jestem w ogóle zniesmaczony tym rokiem, na razie.
Ten, ten rok się, jak powiedzieliśmy, a teraz czas na temat tygodnia, na coś, na co wszyscy czekaliśmy, na coś, co przez sześć tygodni było tak promowane, że Jesus Christ, jak to można było zrobić? W każdym razie teraz czas na pokazanie się, kto nawiedzi nas przez, nawiedza nas przez ostatnie sześć tygodni w promach, czyli powrót Chrisa Jericho! Jericho wróciło! Było tak naprawdę tylko wejściem i pokazaniem się. Na pewno miało to jakiś metaforyczny sens, jak nie wiem, lampki na choince, nie wiem, dwanaście potraw na stole wigilijnym, czy dosypanie
Nie, ja mimo wszystko mam wrażenie, że ty to źle interpretujesz.
teta nauczycielom od fizyki, ale to i tak nie zmienia faktu, że ten segment totalnie ssał!
Nie, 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 nie.
Znaczy bardzo metaforyczne filmy porno w wykonaniu Chiny. Nawet
Proszę cię, proszę cię, nie skocz na tą drogę, nie, nie, nie.
to było tak smutne, że moje serce naprawdę zabolało.
Smutne jest to, że dziewięćdziesiąt procent fanów wrestlingu, polskich fanów wrestlingu jest typowymi Polakami, którzy potrafią tylko i wyłącznie narzekać i nic więcej nie robić.
To się Jericho na tej stronie.
I tutaj teraz mogę zebrać hit od słuchaczy, którzy tego słuchają, ale powiem tak, że
Ode mnie zbierasz hit, co tam słuchać?
jeszcze... No, no dobrze, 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 nawet mi to pasuje, jest, wolę być heelem. Yy, ale dziewięćdziesiąt procent fanów na polskiej scenie wrestlingu yy, sugeruje się tym, że dana osoba powiedziała, że to się plagiatuje to zdanie. Okej, może to było, może to było słabe, może no, to nie było słabe według mnie, no ale no można było to zrobić lepiej. I teraz kolejny raz to powtórzę. dziewięćdziesiąt procent fanów polskiej sceny wrestlingu ograniczyło się jedynie do zrozumienia tego, że Chris Jericho wyszedł, nic nie powiedział i, i tyle. Nie zauważyli tego przesłania jego entrance'u, nie, nie zauważyli tego, że to nie koniec, że to It Begins dopiero się zaczyna. Nie zauważyli tego, że to może być początek naprawdę grubego, grubego storyline'u na miarę Cena kontra Punk z dwa tysiące jedenastego roku. Nawet z potencjałem ogromnym. Nie znamy danej dziewczynki, która występuje w tym promie. Chris Jericho nie powiedział niczego i te, na to też mam swoje wytłumaczenie, ale oczywiście najlepiej jest powiedzieć, że ale to ssało, nie oglądam tego, Boże, jak to można było zwalić. Jakie to było chujowe i w ogóle masakra.
I teraz uwaga, przeciwstawna opinia. Nie sądzę, że wszystko, co związane z Jericho, będzie ssało.
Ale ten segment ssał, zrozum. Dobrze, rozumiem, to było, to było przesłanie, on wyszedł, nic nie powiedział. To, to początek może końca jakiegoś, o co chodzi?
No właśnie, no nic nie powiedział.
Wszyscy będą czekać. Tak, ale to nie zmienia faktu, że osoby, które włączyły specjalnie, chociaż nie, co ja gadam, jak włączyły specjalnie, pomimo powrotu Chrisa Jericho nawet publiczność była mniejsza od ostatniego roku, więc nie wiem, czy cokolwiek W W E osiągnęło tym.
Słuchaj, no to nie chodzi już o same ratingi, my mówimy o ocenianiu tego segmentu, tak? dziewięćdziesiąt procent P S W.
No to właśnie ja oceniam ten segment, nie, nie patrzę tego, jak, jak będzie wyglądał ten storyline, gdzie to wszystko się potoczy, czy będzie, czy nie wiem, będzie jakiś wielki atak.
A wiesz, dlaczego on nic nie mówił? Dlaczego nic nie mówił? Bo po prostu W W E nie chciało zabierać mu tego, tego popu na powrót, a wiadomo...
Ochrypł po koncercie.
Nie, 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 bezsensowna opinia. Yy, po prostu dostał pop na powrót i nie chcieli tego spaprać, bo wiadomo, że Chris Jericho, no wiadomo, no według mnie jest to na dziewięćdziesiąt procent pewne, że wróci jako heel. A dlatego, że nic nie powiedział, właśnie dlatego przejdzie ten heel turn, bo nie chcieli przecież mu paprać tego momentum, które miał podczas powrotu, wygłaszając heelowe promo, jako to jesteście.
No tak, bo, bo...
No ale yy, taka jest prawda. Yy, I Chris, Chris Jericho przejdzie ten heel turn według mnie, a tym segmentem pokazał tylko, że ma fanów w garści i to jest doskonały, doskonały, po prostu wiesz, doskonały powód, żeby się nabijać z publiczności przez najbliższe pół roku. I tyle.
Dobrze, okej, ja mówię, yy, tak jak zaznaczyłem to na samym początku, potem jak wygłosiłem swoją opinię, nie sądzę, że to wszystko, co będzie związane z Chrisem Jericho, będzie ssało, ale, ale, ale ten segment ssał. Nie wiem kto, nie wiem kto z tyłu na backstage powiedział, hmm, niech Chris Jericho wyjdzie, niech powie come on, baby parę razy.
No. Ale, ale czego ty chciałeś? No chciałeś, żeby wziął mikrofon i zaczął hejtować fanów W W E?
Czegokolwiek więcej, nie chodzi mi o hejtowanie, czy nie czegokolwiek więcej.
Właśnie o to chodzi, że to się zaczynało. To się dopiero zaczyna. It begins. Jakby w mordę strzelił.
Czyli co,
To się wszystko dopiero zaczyna. To się wszystko dopiero rozkręci na dobre na najbliższych Raw i o to chodziło, aby zachować jeszcze niepewność, bo nie wiemy, co zrobi Chris Jericho na następnym Raw. Nie wiemy, jak to się wszystko dalej potoczy. Nie odezwał się ani słowem, był taki tajemniczy, nadal nic nie wiemy i o to chodziło W W E i tym osiągnęli swój cel i tym, tym osiągnęli nawet rozgłos, nawet na polskich forach widać poruszenie tym wszystkim i o to chodzi W W E, żeby było poruszenie. Over, koniec, kurde. I tak jak mówię, no, no taka jest polska mentalność, że zanim się coś zacznie, należy to przekreślić, ponieważ nie było to dostatecznie fajnie, jak się oczekiwało. Nie wiem, może niektórzy oczekiwali Hulka Hogana, nie wiem, albo Mariusza Najmana, Pudzianowskiego, czy tam, nie wiem, nie wiem, Najman jak ma na imię w ogóle. Nie interesuje mnie to w tej chwili. Ważne jest to przesłanie, czyli nie wiem, nie wiem, czego się ludzie spodziewali i czasami naprawdę należy troszeczkę się zastanowić.
czego... Ale powiedz, powiedz ty, powiedz ty, czy, czy ty oglądając to Raw Live nie byłeś rozgoryczony?
Byłem rozgoryczony nie tyle co tym powrotem It Begins, co całym poziomem Raw, bo zanim to It Begins było, to prawie usnąłem. Ale, ale tak jak mówię, no można to było zrobić lepiej. Oczywiście, że można było to zrobić lepiej. Wszystkie rzeczy da się zrobić lepiej. I nie mówię, że nie mogli tego zrobić lepiej. Yy, ale, ale no wszystko trzeba oceniać troszeczkę z dystansem, no i nie, nie, nie należy oczekiwać od, nie wiem, Bóg wie czego, od federacji, tym bardziej w tej polityce, no ludzie się zawiedli. Ja rozumiem, zrobili atmosferę, ale według mnie to jest początek genialnego storyline'u.
Ale, ale co ma polityka, powiedz mi teraz, bo, bo nie, nie rozumiem tego, co ma polityka federacji, znaczy, że P G i tak dalej.
Czekam na to, że Chris Jericho nie mógł wejść z kijem baseballowym, przeklinać do mikrofonu ile mógł, bo wtedy by się to fanom W W E spodobało. Tak? Gdyby dał jakieś dobre promo, nie wiem, shootowe, z przekleństwami bitch, nie bitch i tak dalej, no to wtedy to by się podobało.
Ja, ja, ja sądzę, ja sądzę, że jakiekolwiek promo, że, że tak podkreślę, by się panu spodobało, ale to nie było promo.
O to chodziło, żeby nie dać proba. O to chodziło, bo jeżeli ma wrócić jako heel, musi dać heelowe promo. A jeżeli W W E chciało zachować nas cząstkę taj, taką, wiesz, niepewności i chcą, aby Chris Jericho przyszedł ten heel turn, no to chcieli z tym poczekać trochę. No bo wiadomo było, że zgarnie pop, pop przed powrotem, nie? No, zazwyczaj każdy wrestler dostaje pop wracając po tam jakiejś przerwie dłuższej. No, no i właśnie myślę, że to...
No, no okej, dobra. Dla mnie ten segment był trochę, tak jak idąc metaforami dzisiaj, jak film Avatar, który miał być wielki, super cudowny, a tak naprawdę był wielkim mega rozczarowaniem.
No to w twojej opinii, no to jest jedyna rzecz w tym tygodniu, która mi się w miarę podobała. Y two J, back, Raw is Jericho i tak dalej, mogę powiedzieć na sam koniec. Już więcej się nie wypowiadam na ten temat. Myślę, że to, co miałem powiedzieć, powiedziałem.
Ja myślę, że gadałem już dostatecznie długo i naprawdę wow, rozgadaliśmy się w tym tygodniu, dlatego myślę, że to odpowiednia, odpowiedni moment, odpowiednia chwila, aby kończyć tą audycję i zostawiamy wam po prostu to stwierdzenie, wam to pytanie, czy wam się podobało, jak wam się to podobało, co wy woleliście, kim się zgadzacie.
Właśnie zastanówcie się troszeczkę nad tym, co powiedziałem w tej audycji. Chociaż troszeczkę spróbujcie zrozumieć moje słowa. Mówię do tych, którzy hejtują, bo szczerze, spotkałem też naprawdę osoby, które myślały tak samo jak ja. Między innymi Jim Ross to napisał na swoim blogu. Yy, tam każdego odsyłam właśnie do przeczytania tego, no troszeczkę trzeba to inaczej zinterpretować i tyle. Żegna się z wami zakatarzony Bartek.
I pełen metaforów Kondzio.